W rejon takiej katastrofy przemieszcza się okręt, przemieszczają się okręty ratownicze, które najcięższe przypadki od razu umieszczają w komorach dekompresyjnych, które są na okrętach. Natomiast następuje, następnym etapem jest przetransferowanie na okręt grupy SMERAD, czyli takiej grupy medycznej, która zajmuje się segregacją, wstępnym leczeniem, kwalifikacją do leczenia i kwalifikacją do ewakuacji. Następuje transfer rozbitków wyłowionych, na który, dla których nie ma tylu miejsc na, w komorach na okręcie, tu, do nas tutaj, gdzie rozwijamy na bazie tutaj Komendy Portu i Izby Chorych Komendy Portu Wojennego w Gdyni, rozwijamy całe takie miasteczko hiperbaryczne z komorami typu sercówka i możemy tutaj leczyć. Mamy tutaj stały budynek z, z dwoma salami operacyjnymi, z salami intensywnego nadzoru, z salami obserwacyjnymi takimi dla lekko rannych. I naszym personelem medycznym Marynarki Wojennej właściwie obsługujemy całą tą, tą akcję.